Dzień dobry Państwu. Spotykamy się po raz kolejny na seminarium I T dla nowoczesnej produkcji zorganizowanym w Warszawie w hotelu Golden Tulip pod patronatem M S I. Nasze wystąpienie dzisiejsze będzie poświęcone pewnym zagadnieniom troszkę praktyczno-teoretycznym, a mianowicie odpowiedzi na pytanie, dlaczego mimo tak dużej oferty systemów E R P na polskim i światowym rynku w dalszym ciągu mamy kłopoty z zarządzaniem produkcją. Dlaczego odbiorcy systemów E R P, duże firmy, duży klient, duży klienci nadal nie mogą zrobić prawidłowego planu, bilansu M R P, harmonogramu produkcji? Dlaczego wykorzystują do tego jeden z najpopularniejszych systemów do planowania, jakim jest Excel? Dlaczego systemy E R P nie robią harmonogramowania? Bo nie mogą. Proszę zapamiętać, w systemach E R P nie ma silników optymalizacyjnych, nie ma solvera, ale silniki optymalizacyjne nie są wkomponowane w bazy danych E R P. Wyobrażacie sobie Państwo, że w procesie harmonogramowania, nawet jeżeli jedno zapytanie trwa milisekundy, to zrobienie harmonogramu w tym, w takiej technologii wymagałoby kilku, kilkunastu godzin. Czy rzeczywiście systemy E R P działają w pętli zwrotnej? Podam dwa przykłady, które znamy z życia. Najprostszy, chyba wszyscy Państwo już macie systemy R C P. Odbijacie się na bramkach, odbijacie się przy stanowiskach pracy. To jest ewidencja czasu pracowników. Proszę mi powiedzieć, który system E R P wykorzystuje ten fakt do harmonogramowania produkcji? Czy dopiero później, jak sczytam dane z R C P, no i cóż, zostawiam decyzję mistrzowi, zostawiam decyzję liderowi linii. Dochodzę do wniosku, że w sprzedaży systemów E R P jest więcej marketingu niż rzeczywistych potrzeb zrealizowanych dla firm produkcyjnych.